Mąż rzucił mnie dla jakiejś gorącej laski z internetu i zniknął na osiem lat. Teraz twierdzi, że ma dla mnie propozycję. Cześć wszystkim. Mamy nową historię od naszego subskrybenta. Co byście zrobili, gdyby wasza druga połówka zniknęła na lata? Napiszcie w komentarzach. Posłuchajcie tej historii do końca, będzie ciekawie. Mam czterdzieści lat. Ciężko mi ogarnąć ostatnią decyzję, którą podjęłam w sprawie mojej rodziny i chciałabym poznać zdanie innych. Zacznę od tego, że moje życie wywróciło się do góry nogami osiem lat temu, kiedy mój mąż Robert nagle oznajmił, że odchodzi ode mnie i dzieci. Poznał jakąś gorącą laskę w internecie i zakochał się w niej. Jego decyzja była dla mnie jak grom z jasnego nieba i zostawiła mnie totalnie zdezorientowaną. Robert zachowywał się zdystansowanie i inaczej niż zwykle przez kilka tygodni wcześniej, ale zrzuciłam to na stres związany z robotą. Byliśmy małżeństwem ponad dziesięć lat i wspieraliśmy się bez względu na wszystko. Znałam Roberta połowę swojego życia i razem stworzyliśmy rodzinę. Myśl o jego zdradzie nigdy nie przyszła mi do głowy. Pewnego wieczoru Robert w końcu przyznał, że poznał kogoś. Te słowa roztrzaskały mi serce. Powiedział, że ona nazywa się Izabela i jest najgorętszą laską, jaką kiedykolwiek widział. Rozmawiali ze sobą przez ostatnie trzy miesiące i tak się do siebie zbliżyli, że zrozumiał jest nieszczęśliwy w naszym małżeństwie. Każde jego słowo cięło mnie jak nóż, a w mojej duszy szalała mieszanka gniewu i rozpaczy. Ciągle powtarzał, że nadal kocha mnie i dzieci, ale nie może zaprzeczyć uczuciom do Izabeli. Nalegał, że musi się z nią spotkać osobiście, żeby zrozumieć, czy mają szansę na przyszłość. Byłam zalana wirującymi emocjami i nie mogłam pojąć, co się dzieje. Ściany naszego domu zdawały się zamykać wokół mnie. Z drżeniem w głosie zapytałam go, czy odchodzi ode mnie i dzieci dla tej kobiety. Powoli skinął głową, mówiąc, że choć nie oczekuje, że go zrozumiem, musi to zrobić dla siebie. Wytłumaczył, że długo rozmyślał nad tą decyzją i zamierza się z nią spotkać i zacząć nowe życie. Powiedział, że jest gotów finansowo nas wspierać, na ile tylko będzie mógł, ale musi iść za swoim sercem i spotkać miłość swojego życia. Mój świat się zawalił. Po prostu nie mogłam uwierzyć, że mój mąż zostawia mnie i dzieci dla jakiejś kobiety, z którą nawet nigdy na żywo się nie spotkał. Na początku chciałam krzyczeć, błagać, zrobić wszystko, żeby Robert został. Ale spojrzałam mu w oczy i zrozumiałam, że już dokonał wyboru i nie ma odwrotu. Robert wyprowadził się tydzień później, zostawiając mnie z tłumaczeniem dzieciom, że ich ojciec już nie wróci. Dziewięcioletnia Emilia zadawała tysiące pytań, ale ja nie miałam odpowiedzi. Czteroletni Nathan jeszcze nie do końca rozumiał, co się dzieje i patrzył na mnie, jakby wiedział, że wydarzyło się coś strasznego. W tym czasie czułam się wypalona i zdruzgotana, tylko dzieci powstrzymywały mnie przed całkowitym zatopieniem się w żalu. Gdy po raz pierwszy opowiedziałam o swojej rodzinie, O Robercie. Ich reakcja była taka sama jak moja, po prostu nie mogli zrozumieć, jak mój mąż po tylu latach razem mógł tak zrobić. Moi rodzice chcieli, żebym poszła do sądu, ale wtedy nie miałam ani siły, ani podstaw, a wciąż wierzyłam, że mój mąż do nas wróci. Rodzice Roberta wyglądali na całkowicie bezradnych i zdruzgotanych, kiedy dowiedzieli się, że ich syn nas porzucił. Dzwonili do niego wielokrotnie, błagając o powrót, ale on opowiadał im tę samą historię, co mi. W końcu dni zmieniły się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Musiałam zbierać swoje życie w kawałkach dla siebie i dzieci. Nasza rodzina i przyjaciele otoczyli nas wsparciem i oferowali pomoc w trudnych czasach. Skupiłam się na znalezieniu pracy, żeby zapewnić stabilność Emilii i Natanowi, ale ból zdrady męża nie znikał. Przez cały ten czas rodzice Roberta bardzo mi pomagali, wspierając mnie finansowo i pilnując dzieci, gdy potrzebowałam chwili wytchnienia. Minęło osiem lat, a obecność Roberta w naszym życiu stała się tylko odległym wspomnieniem. Od czasu do czasu przysyłał pieniądze, ale na tym jego kontakt z nami się kończył. Nigdy nie kontaktował się ani ze mną, ani z dziećmi. Przez te lata właściwie stałam się samotną matką, pracując bez wytchnienia, by zapewnić dzieciom wszystko, co im się należy, otaczając ich miłością i troską. Choć Emilia czasem wspominała ojca, z czasem przestała próbować się z nim kontaktować i nauczyła się o nim nie mówić. Natomiast Nathan był dużo młodszy, gdy ojciec odszedł i w ogóle nigdy nie mówił o nim. Mimo bólu straty oboje wyrośli na wspaniałych ludzi. Niedawno ojciec Roberta nagle zmarł i wszyscy byliśmy na jego pogrzebie. Później rodzinny prawnik poinformował mnie, że chciałby porozmawiać ze mną o testamencie. Prawnik wyjaśnił, że ojciec Roberta zostawił pewną sumę pieniędzy swoim wnukom. Choć nie była to jakaś ogromna kwota, te pieniądze mogły pomóc pokryć koszty studiów dzieci. Podzieliłam się tą wiadomością z dziećmi, mówiąc, że nie będą musiały się już martwić o wydatki na naukę. Ich twarze rozświetliły się radością. A widok ich szczęścia był naprawdę wzruszający. Wydawało się, że z naszych barków spadł wreszcie ogromny ciężar. Po długim okresie niepewności wszystko zaczęło się w końcu układać. W zeszłym tygodniu odebrałam telefon z nieznanego numeru. Ku mojemu zdziwieniu. Po drugiej stronie był Robert. Zalała mnie fala sprzecznych emocji i oniemiałam, słysząc jego głos po ośmiu latach. Zająknął się, zanim powiedział, że pilnie chciałby się ze mną spotkać. Zdezorientowana poprosiłam, by wyjaśnił, o co chodzi. Przyznał, że chce omówić ze mną pewną propozycję i ciągle błagał o spotkanie. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego dzwoni właśnie teraz po tylu latach. Jego natarczywa prośba była trudna do zignorowania, więc zrobiłam sobie chwilę, żeby się ogarnąć i w końcu ostrożnie zgodziłam się spotkać z nim sam na sam.
Umówiliśmy się w kawiarni niedaleko mojego biura. Gdy odłożyłam słuchawkę, w głowie kłębiły się pytania i wątpliwości, zostawiając mnie w niepewnym oczekiwaniu na nasze pierwsze spotkanie po tylu latach. Postanowiłam nic nie mówić dzieciom, by najpierw zrozumieć, co to za propozycja, którą ich ojciec tak nalega, by omówić. Dni przed spotkaniem były emocjonalną huśtawką. Nie mogłam przestać myśleć o przeszłości. Wspominałam ból nagłego odejścia Roberta, trudności wychowania dzieci w pojedynkę i długie lata próby pogodzenia się z jego nieobecnością. Przyszłam wcześniej i nerwowo sączyłam kawę. Minęło trochę czasu, aż wszedł, podszedł do mnie z wyrazem niezdecydowania i determinacji. Zauważyłam, że wyglądał na starszego, wyczerpanego i zupełnie nie przypominał tego człowieka, za którego wyszłam za mąż. Nasza rozmowa początkowo była pełna niezręcznych pauz i ostrożnych słów. Unikaliśmy głównego tematu, skupiając się na uprzejmych powitaniach i rozmowach o minionych latach. W pewnym momencie Robert zebrał się na odwagę i zaczął tłumaczyć powód swojego niespodziewanego powrotu do naszego życia. Powiedział, że Izabela okazała się zupełnie inną kobietą, niż ją sobie wyobrażał. Okazało się, że ona także była samotną matką, ale ukrywała to aż do momentu, gdy zostawił nas i zjawił się u niej na progu. Ich relacja napotkała wiele trudności, głównie przez jej uzależnienie od hazardu, przez które traciła pieniądze. Często się kłócili, ale Robert postanowił zostać przy niej, nie chcąc znowu kogoś porzucać. Jednak po niedawnej śmierci swojego ojca zrozumiał, jak krótkie jest życie, by pozostawać nieszczęśliwym. Codziennie myślał o tym, jak tęskni za mną i dziećmi i żałował decyzji sprzed ośmiu lat. Robert dodał, że przez te lata nieraz myślał o powrocie do nas, ale brakowało mu odwagi, by spotkać się z nami twarzą w twarz. Potem ujawnił, że jego ojciec zapisał mu ich duży dom nad jeziorem, gdzie całe rodziny spędzały wakacje, zanim Robert nas zostawił. Powiedział, że chce sprzedać ten dom, żeby zapewnić sobie beztroskie życie. Słuchałam go w milczeniu, kiwając głową. Potem Robert zaskoczył mnie niespodziewaną propozycją. Zaproponował powrót do nas i zapewnienie naszym dzieciom luksusowego życia. Upewniał mnie, że nigdy więcej w życiu nie będę musiała pracować, jeśli pozwolę mu wrócić do naszego życia. Patrzyłam na niego z niedowierzaniem, a on przekonywał dalej, że moglibyśmy przeżyć resztę życia bez myślenia o pieniądzach. W zasadzie Robert chciał, byśmy się pogodzili i dali naszej rodzinie drugą szansę, wykorzystując spadek po jego ojcu, by stworzyć lepsze życie. Rozważałam jego słowa, dostrzegając potencjalne korzyści, jakie spadek mógłby przynieść naszej rodzinie. Jednak zapomnieć wszystkie lata jego nieobecności, gdy sama walczyłam o dzieci, było po prostu niemożliwe. Mimo że wizja finansowej stabilności kusiła mnie, nie mogłam zignorować bólu i gniewu, które narastały we mnie przez te wszystkie długie lata jego braku. Dlatego stanowczo powiedziałam Robertowi, że choć doceniam jego propozycję, po prostu nie mogę zapomnieć tych ostatnich ośmiu lat. Powiedziałam mu, że przez cały ten czas sama wychowywałam dzieci i jednocześnie pracowałam. I że choć teraz nie mamy wszystkiego, o czym można marzyć, mamy stabilne życie. Powiedziałam mu, że nie chcę ryzykować, wystawiając siebie i dzieci na kolejną bolesną sytuację. Chciałam ich chronić i nie byłam pewna, czy kiedykolwiek będę mogła mu zaufać na tyle, żeby być pewną, że nas nie porzuci znowu. Robert nadal błagał mnie, żebym przemyślała swoją decyzję. Jego oczy były pełne rozpaczy, ale ja wiedziałam, że jeśli pozwolę mu wrócić do naszego życia, to narazię stabilność naszej rodziny na niebezpieczeństwo. Moje serce lekko się ścisnęło na myśl o odrzuceniu jego propozycji, zwłaszcza że mógłby rozwiązać wszystkie nasze problemy finansowe. Ale nie mogłam zignorować emocjonalnych ran, które pozostawił po sobie. Od czasu spotkania z Robertem moi rodzice zaczęli naciskać, żebym zmieniła zdanie i zgodziła się na jego propozycję. Ciągle powtarzają, że najmniejsze, co może teraz zrobić, to zapewnić mi i naszym dzieciom lepsze życie, wolne od finansowych trosk i ograniczeń. Rodzice twierdzą, że ludzie mogą się zmienić i być może Robert zrozumiał swoje błędy i naprawdę chce odbudować naszą rodzinę. Uważają, że jestem egoistką i powinnam postawić komfort dzieci ponad swój ból. Ostatnie kilka dni nie mogę spać, walcząc z wyborem. Nie mogę się zmusić, żeby powiedzieć dzieciom o powrocie Roberta, boję się, jak zareagują na tę wiadomość i co pomyślą o tym, że ich ojciec może znów wejść w ich życie po ośmiu latach nieobecności. Wciąż wątpię w swoją decyzję, rozdarta między potencjalnymi korzyściami przyjęcia propozycji Roberta, a wspomnieniami o naszej bolesnej przeszłości. Więc, czy na pewno nie mam racji, odrzucając propozycję Roberta? A może odebrałam dzieciom i sobie lepsze życie? W ciągu kilku dni dostałam tysiące komentarzy i wiadomości od ludzi. Miło wiedzieć, że większość z was mnie nie obwinia. Posłuchałam rad i postanowiłam, że nadszedł czas, by szczerze porozmawiać z dziećmi o Robercie. Najgorsze, co by się stało, to gdyby nagle pojawił się w ich życiu i zaskoczył ich zupełnie. Dziś po kolacji usiadłam z Emilią i Natanem. Zaczęłam opowiadać i am o niespodziewanym powrocie ich ojca i o jego propozycji powrotu do naszego życia. Na ich twarzach widać było mieszankę ciekawości i zagubienia, gdy próbowali zrozumieć, o czym mówię. Kiedy wyjaśniłam, że Robert odziedziczył dom nad jeziorem i chce go sprzedać, żeby pomóc nam finansowo, ich reakcje były różne. Emilia, która ma teraz siedemnaście lat, pokazała cały wachlarz emocji od gniewu po szok. Była tak samo zagubiona jak ja i nie rozumiała, dlaczego Robert postanowił wrócić do nas po tylu latach. Choć pamiętała ojca i czasem za nim tęskniła, Pamiętała też ból, który przeżyła, gdy nas porzucił. Powiedziała, że na początku brakowało jej ojcowskiej postaci w życiu, ale z czasem nauczyła się żyć bez niego i już nie chce, żeby wracał. Nathan, który ma teraz dwanaście lat, powiedział, że w ogóle nie pamięta Roberta, więc mu obojętne, że odrzuciłam jego propozycję. Miał trudności, by zrozumieć wszystkie konsekwencje tej sytuacji. Powiedziałam im szczerze, że przyjmę każdą decyzję, jaką podejmą, bo szanuję ich zdanie. Emilia jasno powiedziała, że absolutnie nie chce się z nim spotykać. A Nathan się zgodził, mówiąc, że jest zadowolony z tego, jak jest teraz. Teraz zrozumiałam, że choć sama myśl o odbudowie rodziny była kusząca, rany przeszłości są zbyt głębokie, a dobro moich dzieci jest dla mnie najważniejsze. Wiedziałam, że podjęłam właściwą decyzję, odchodząc od Roberta tamtego dnia w kawiarni. W ciągu ostatnich kilku tygodni telefony Roberta stawały się coraz bardziej desperackie. Mimo moich wszystkich wyjaśnień, że nie chcę jego powrotu, on ciągle dzwonił. Jako osoba unikająca konfliktów, czułam się zagoniona w kąt i emocjonalnie wyczerpana jego ciągłymi próbami kontaktu. Bałam się, że może nagle pojawić się u mnie w pracy albo przyjść do dzieci do szkoły. Dlatego postanowiłam zwrócić się do jego matki. Ona wiedziała o jego powrocie i wydawała się jedyną osobą, która mogła pomóc mi zrozumieć jego motywy i z nim się rozliczyć. Spotkałam się z nią, by poinformować o mojej decyzji zerwać kontakty z Robertem i wyrazić niezadowolenie z jego ciągłych telefonów. Właśnie podczas tej rozmowy jego matka ujawniła prawdziwy powód jego natarczywości. Wyjaśniła, że ojciec Roberta dodał sprytny zapis w testamencie, kiedy zostawił mu dom nad jeziorem. Robert mógł zostać właścicielem domu tylko wtedy, jeśli wróci do naszej rodziny. Żeby utrwalić jego prawo do domu, ja również musiałam podpisać odpowiednie dokumenty. To odkrycie wstrząsnęło mną i wywołało we mnie odrazę. W końcu zrozumiałam, dlaczego tak upierał się, żeby się ze mną skontaktować przez ostatnie tygodnie. Głównym powodem jego kontaktu wcale nie była szczera chęć pojednania czy zadośćuczynienia, ale chęć zdobycia domu. Cała ta historia wydawała się okrutną manipulacją uczuciami i musiałam dokładnie przemyśleć swoje dalsze kroki. Gdy poznałam prawdziwe intencje Roberta, wiedziałam, że czas działać. Na moment pisania tej aktualizacji zaczęłam już szukać prawnika, żeby przygotować dokumenty rozwodowe. Rozmawiałam też z rodzicami, którzy teraz żałują, że namawiali mnie, by rozważyć propozycję Roberta. Teraz rozumieją, że on się nie zmienił przez te lata i wspierają moją decyzję, by wreszcie oficjalnie się z nim rozwieść. Żałują, że w ogóle sugerowali mi, by go wysłuchać i teraz wiedzą, że odejście od niego to była słuszna decyzja. Na tę chwilę zablokowałam Roberta, by nie mógł mnie więcej nękać. Planuję spotkać się z nim osobiście, by wręczyć mu papiery rozwodowe. Minęły dwa miesiące od ostatniej aktualizacji i mogę podzielić się dobrą wiadomością. Jak mówiłam, miałam wręczyć Robertowi dokumenty rozwodowe, więc poprosiłam go o spotkanie.
Od razu się zgodził. Emilia i Nathan chcieli zobaczyć się z ojcem po raz ostatni. Mieli wiele pytań, a ja czułam, że ważne jest, by je usłyszeli i mogli zamknąć ten rozdział. Mimo bólu przeszłości umówiliśmy się w neutralnym miejscu w parku, gdzie kiedyś spędzaliśmy dużo szczęśliwych chwil całą rodziną, zanim Robert odszedł. Oczy Emilii były pełne mieszanki ciekawości i sceptycyzmu, gdy patrzyła na ojca. Nathan stał niezręcznie obok mnie. Od początku powiedziałam Robertowi, że znam prawdziwy powód, dla którego zdecydował się wrócić po tylu latach. Robert zaprzeczył, mówiąc, że chodzi nie tylko o zapis w testamencie ojca, ale też o to, że szczerze pragnie drugiej szansy dla naszej rodziny. Pokręciłam głową, rozumiejąc, że już nie mogę wierzyć ani słowu, które wypowiada. Powiedziałam mu, że dla nas wszystko się skończyło, a przynajmniej powinien dać naszym dzieciom odpowiedzi na ich pytania. Skinął głową. Emilia pierwsza zapytała go, czy naprawdę warto było zostawić nas dla innej kobiety. Robert z upokorzeniem spuścił wzrok i przyznał, że był zagubiony, popełnił straszną pomyłkę i głęboko żałuje swojej decyzji. Nathan, idąc prosto do rzeczy, zapytał, czy jego życie prywatne było ważniejsze niż rodzina, którą porzucił. Robert wziął głęboki oddech, zanim odpowiedział, że wtedy nie myślał jasno i przyznał, że nie miał racji, zostawiając nas. Moje dzieci, przenikliwe i silne, nie zadowoliły się takimi odpowiedziami. Robert próbował usprawiedliwić swoje zdrady, nazywając to kryzysem wieku średniego. Potem podzielił się bolesnymi szczegółami swojego życia z Izabellą, trudnościami, które razem przeżyli i uświadomieniem sobie, że gonił za iluzją. Emilia i Nathan słuchali uważnie, choć wątpię, czy mu wierzą. Zapytały go, dlaczego nigdy nie próbował się z nimi skontaktować i czy naprawdę żałuje, że nas zostawił. Czułam ból w głosach moich dzieci. Robert przyznał, że zżerało go poczucie winy i nie wiedział, jak poradzić sobie z konsekwencjami swoich czynów. Powtórzył, że chce, byśmy znów byli rodziną i że teraz może nam zapewnić luksusowe życie. Patrząc w oczy moich dzieci, zrozumiałam, że decyzja była oczywista. Nie wierzyły mu tak jak ja i nie pozwolą Robertowi tak po prostu wrócić do naszego życia, proponując pieniądze za wyrządzone krzywdy. To była sprawa zasady. Zdecydowana powiedziałam Robertowi, że zostawiliśmy go już w przeszłości i nie potrzebujemy ani jego, ani jego pieniędzy. Wręczyłam mu papiery rozwodowe, podczas gdy on patrzył na nie z wyrazem żalu i rozczarowania. Błagał mnie, twierdząc, że szczerze chce odkupić winę za te lata, ale ja pozostałam nieugięta w swojej decyzji. Potem Robert zaproponował podział zysków ze sprzedaży domu nad jeziorem, twierdząc, że w ten sposób oboje skorzystamy. Emilia od razu zaprotestowała, mówiąc, że nie potrzebujemy jego charytatywnych pieniędzy. Nathan skinął głową na zgodę i dodał, że mamy już wszystko, czego potrzebujemy do szczęścia.
W tym momencie wydaje mi się, że Robert w końcu zrozumiał, jak wielki błąd popełnił. Zaczął płakać, przepraszając dzieci. Przyznał, że popełnił straszną pomyłkę, zostawiając nas, i zrozumiał, że nigdy mu nie wybaczymy. Tego dnia, kiedy wychodziłam z parku, trzymając Emilię i Natana za ręce, poczułam się wolna po raz pierwszy. Nagle uświadomiłam sobie, jaki ciężar niosłam dla moich dzieci. Miło było widzieć, jak moje dzieci mnie bronią i wspierają. Nasz rozwód doszedł do skutku. Wiem, że zajmie to trochę czasu, zanim oficjalnie uwolnię się od Roberta, ale na razie planuję zrobić sobie przerwę, żeby spędzić czas z dziećmi. Zamierzamy wyjechać do Disneylandu, wycieczka, na którą długo czekaliśmy. Chcę stworzyć szczęśliwe wspomnienia z dziećmi, pełne śmiechu i radości, które przesłonią bolesne chwile przeszłości. Jestem pewna, że dopóki będziemy razem, poradzimy sobie z każdym problemem, jaki przyniesie przyszłość. Pomimo wszystkich prób i emocjonalnych wstrząsów, przez które przeszliśmy, moje dzieci i ja jesteśmy na drodze do uzdrowienia i budowania nowego, stabilnego życia. Ten rozdział nadal daleki jest od zakończenia, ale teraz zaczniemy pisać własną historię, a ja zamierzam uczynić ją pełną miłości i zaufania. Od mojego ostatniego update'u mam świetne wieści, którymi chcę się podzielić. Dostałam awans w pracy, co jest dla mnie ogromnym osiągnięciem. Zajęło mi to dużo czasu, ale teraz zarabiam na tyle, by utrzymać rodzinę. Awans przynosi nie tylko stabilność finansową, ale też satysfakcję z tego, że mój wysiłek i poświęcenie się opłaciły. Sprawy rozwodowe idą dobrze. Zatrudniłam świetnego adwokata, który po zapoznaniu się z historią moich relacji z Robertem jest pewny, że proces przebiegnie gładko. Rodzina i znajomi wspierali mnie przez cały czas. Teraz, gdy mam odpowiednie środki, planuję posłać dzieci na terapię psychologiczną. Rozumiem, że mogą zmagać się z poczuciem porzucenia. A terapia pomoże i am lepiej radzić sobie z emocjami i pokonać resztki traumy. Dokładnie przejrzałam dostępne opcje i znalazłam doświadczonego psychoterapeutę specjalizującego się w pracy z dziećmi i rodzinami. W międzyczasie, jako rodzic, staram się rozwijać zainteresowania dzieci poza szkołą. Moja córka, Emilia, ma wyjątkowy talent do rysunku i spędza godziny tworząc piękne obrazy, które zdobią nasz dom. Mój syn Nathan od zawsze miał naturalny talent do piłki nożnej, a w weekendy chodzimy na jego mecze i wspieramy go. Jestem dumna z moich dzieci. Co do Roberta, nie utrzymujemy kontaktu i uważam, że tak będzie lepiej. Jak wielu z was słusznie przypuszczało, jego była kochanka Izabella niespodziewanie się ze mną skontaktowała. Jednak jej wiadomość nie była przeprosinami, jak można by się spodziewać, lecz pełna była złości i urazy wobec mnie, bo rzekomo to ja odebrałam jej Roberta. Oskarżyła mnie o ich rozstanie i twierdziła, że to ja jestem powodem jego odejścia.
W swoich wiadomościach Izabela wyżywała się na naszej rodzinie. Były agresywne i niepokojące i nie mogłam nie czuć wstrząsu z powodu jej wściekłości. Trudno mi było uwierzyć, że ta kobieta ma czelność gniewać się na mnie, skoro to właśnie ona była powodem rozpadu mojej rodziny osiem lat temu. Odpowiedziałam, że nie mam żadnej ochoty być z Robertem i że jestem w trakcie rozwodu z nim. Przypomniałam jej o bólu i zdradzie, które przeżyliśmy, gdy Robert zostawił nas dla niej, i powiedziałam, że nie ma prawa ze mną rozmawiać. Podkreśliłam, jak nasze życie wtedy się wywróciło do góry nogami i jak bardzo cierpiały przez nią moje dzieci. Jasno dałam do zrozumienia, że nigdy nie chciałam powrotu Roberta, a jeśli ma kogoś winić, to tylko siebie i swoją uzależnioną od gier naturę. Po wysłaniu tej wiadomości zablokowałam ją i mam nadzieję, że już nigdy nie spróbuje się ze mną kontaktować. Nie chcę, by niszczyła ten spokój, który z dziećmi udało nam się zbudować. Co do matki Roberta, czasem się z nią kontaktuję, bo zawsze była dla mnie dobra. Wyraziła żal z powodu tego, jak wszystko się potoczyło i życzy mi szczęścia. Co ciekawe, powiedziała też, że z powodu mojej decyzji o zerwaniu kontaktów z Robertem, dom nad jeziorem nie trafi do niego, jak pierwotnie przewidywał testament jego ojca. To odkrycie było niespodziewane, ale jak najbardziej zasłużone. Sprawiedliwie, że Robert musi ponieść konsekwencje swoich czynów. Wiem, że to będzie trudna droga. No więc to już koniec tej historii. Proces leczenia się zaczął, moje dzieci rosną i rozwijają się, a z każdym dniem nasza przyszłość staje się coraz jaśniejsza. Bardzo mnie ciekawi, co myślicie o tej sytuacji. Jak byście postąpili, gdybyście byli na moim miejscu? Koniecznie napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach, wasze historie i opinie będą dla nas wszystkich bardzo ciekawe. Dzięki, że dotrwaliście do końca tego filmu. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby nie przegapić nowych historii. Powodzenia i wszystkiego dobrego.